Cześć, dzień dobry moi drodzy, witajcie w kolejnym filmie. Słuchajcie, jesteśmy świeżo po koronacji króla. Nie byłam wczoraj, chociaż muszę wam powiedzieć, że może trochę żałowałam, nie wiem, no generalnie kot poszedł do kuwety. Fajnie było to wszystko zobaczyć w telewizji, wow. Fajnie było to wszystko zobaczyć w telewizji, bo rzeczywiście, wiecie, jakość tego była zupełnie inna niż nawet gdyby mi się tam udało gdzieś stanąć przy jakimś telebimie. Tam na tym The Mall nie ma zasięgu, prawie nie ma zasięgu, także wiecie, tak żeby oglądać to gdzieś na komórce to byłoby średnio. Fajnie było zobaczyć te szczegóły. W ogóle no, zupełnie inne doświadczenie, tak? Dajcie znać, czy oglądaliście właśnie koronację. Zupełnie inne doświadczenie. Fajnie było zobaczyć te stroje. No jak to w ogóle wygląda, tak? Następny będzie William, także no, też będzie nam dane to zobaczyć kolejny raz. Pięknie wygląda Kate. Pięknie w ogóle całe te szaty, księżna. Słychać było, jak kuna poleciała po schodach? Ona przez całe schody, ona zeskakuje sobie po trzy. I robi tylko takie tuf, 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 tuf. W każdym razie tak, fajnie było zobaczyć to, jak wszyscy byli poubierani. Mała Charlotte, no Louis w ogóle jakiś śmieszny z tym machaniem na balkonie. No naprawdę bardzo, bardzo przyjemnie się to oglądało. Dzisiaj, słuchajcie, nie wiem, czy w ostatnim filmie Wam nie powiedziałam z błędem odnośnie tego, jak ten weekend ma wyglądać. Bo dzisiaj jest koncert, ale ten koncert jest dopiero, dzisiaj jest niedziela, ale ten koncert jest dopiero jakby wieczorem. A w ciągu dnia są takie jakby, wiecie, lunche, spotkania w różnych miejscach, takie uliczne właśnie, że po prostu ludzie się integrują, spotykają, robią sobie coś takiego. No i słuchajcie, ja pomyślałam, że zabiorę Jurka, pojedziemy do Windsoru, zobaczymy, jak to tam na Long Walku. Podobno właśnie na Long Walk jest też taki zorganizowany i chciałabym po prostu zobaczyć to, tak? Nigdy nie byłam, nigdy nie widziałam, więc pomyślałam, że fajnie. Tym bardziej właśnie, że mamy wolne, jeszcze jutro jest wolne, jutro jest taki jakby Big Help Out i to jest spotkania, różne jakieś wolontariaty, można było wziąć udział, pomóc, czy w jakimś, nie wiem, ludziom, w jakichś hospicjach, zwierzę, no różne, naprawdę różne, można sobie o tym poczytać, tak, jeżeli ktoś by chciał wejść w szczegóły. Ale właśnie te spotkania takie na ulicach są dzisiaj w niedzielę, także... Ale słuchajcie, właśnie zrobiłam makijaż, jestem już ubrana, w sumie to moglibyśmy wychodzić. Mam nowy tusz.
Przedwczoraj kupiłam właśnie, bo ostatnio skończyły mi się dwa. Znaczy wyrzuciłam już w ogóle dwa. Jeden to był zepsuty. Stwierdziłam, a chyba nigdy nie testowałam nic z Narsa, więc zobaczymy. Także słuchajcie, taka duża szczota. Duża. Nie silikonowa, znaczy silikonowa, ale wiecie, z takimi... Nie grzybyczek, tylko normalna, tradycyjna. Zobaczmy, jak ona się tutaj będzie zachowywać. Plączą mi się włosy. Jak ty się będziesz zachowywać? Taki tusz użyty pierwszy raz, to ciężko powiedzieć, bo one przeważnie są fajne, jak troszeczkę podeschną. Podobno, że można go budować, budować, budować i on się nie skleja. Nie widzę jakiegoś większego pogrubienia, ale rzeczywiście no, różnica jest, że widać te rzęsy, nie? Wydłużenie to jest chyba konkretne. Zobaczymy, ale taki tip, jak się wybrudzicie gdzieś tam na powiece i chcecie to potem zetrzeć, to nie używajcie patyczków do oczu, bo patyczkiem możecie sobie zrobić dziurę w makijażu, szczególnie jeżeli macie jakiś cień na oczach. Rzeczywiście, że on się nie ciastkuje. Ale użyjcie. Warto mieć taką szczoteczkę, sprężynkę po prostu. Ja powinnam to umyć. Ale warto mieć taką i normalnie można sobie zdrapać to. O, i wtedy, tylko że warto poczekać, żeby tuszu bardziej nie rozmazać. Ja poczekam. I to nie robią się dziury po prostu w makijażu. Także dobra, czekajcie, pomaluję drugie oko. <laughs> Nie wiem, czy nie jestem w szoku, bo rzeczywiście nie skleja się póki co, ale tak wydłużył te rzęsy. Nie pogrubia jakoś za bardzo, ale takie są no konkretne. Nie no, wyglądają ładnie. Zobaczymy, jak będą w ciągu dnia, czy się nie pokruszą, nie odbiją. Wiecie jak to, nie? Na początku może być fajnie, a potem niezbyt. Także dobra, my uciekamy, jeszcze Wam pokażę, co dzisiaj mam na sobie. Dobra, taki dzisiaj mój strój dnia. <laughs> Jeszcze nie wiem, jak się w nim czuję, <laughs> ale próbuję, kombinuję ostatnio z tymi szerszymi spodniami. Spodnie są z zeszłego roku Le Colette. To są, one się nazywają Fiden? To są chyba te Fideny. Moje chuda chyba są tutaj wiązane. Do tego koszulka to jest Kos, czarna, taka zwykły t-shirt z krótkim rękawem. I Holland Cooper marynarka ze srebrnymi guzikami. I słuchajcie, co mam jeszcze?
Haha, Jurek kupił gazetę z koronacji. To jest gazeta... Ty ją wczoraj kupiłeś? Wczorajsza. Mamy też gazetę z narodzin George'a.
Wszystkich.
Wszystkich chyba właśnie. Zbieramy gazety. I to jest tak, wiecie, że ona musi leżeć na płasko, żeby jak najbardziej, no po prostu, żeby utrzymać ją jak najdłużej w najlepszym stanie. Może to kiedyś będzie coś warte, albo będzie taka fajna pamiątka po prostu, nie? W 2050 roku zobaczyć sobie gazetę z 2023, czy tam 15. Także mam też to chyba setne wydanie Vogue'a, czy jakoś tak, jak była księżna Kate na okładce, także wiecie, nie? Jako taki Royal Freak to zbieram takie rzeczy. <laughs> Shit happens.
No.
O, ale zobacz. W środku jaki jest ten. Ładny. <laughs> Kate. Znowu w życiu ci nie wyszło. Tak, ale no generalnie chciałam pokazać tak na płasko, nie? Że taka ładna, zadbana ta gazetka. <laughs>
Była.
Dobra. Nie no, w każdym razie zbieramy. Także, no, zgubiłam wątek. Jurek chory, słuchajcie, po prostu kaszle. Testuję moją cierpliwość. Dzisiaj rano było tak, schodzę, słyszałam rano, że on grzebie w lekach. I potem schodzę, on mówi, pytam go, bo oczywiście kaszle, pytam go, wypiłeś aspirynę? Nie, już więcej nie ma, a ta, co sobie zrobiłem, to w tej szklance, przywiozłam takie szklanki z Wenecji. Słuchajcie, jedna dzisiaj pękła, bo Jurek, to nie jest szklanka do wrzątku czy do herbaty. I on sobie zrobił w tym gorącą aspirynę, no i na szklanka pękła. Więc już nie wypił też tej aspiryny. I mówi do mnie, że już więcej nie ma. Bo on szukał, więcej nie ma. Jurek, byłam dopiero co w Polsce, przywiozłam tych leków tyle. Znalazłam mu jeszcze 6 podwójnych takich, bo to w takich małych opakowaniach jest, 6 podwójnych, do tego jakieś Theraflu, do tego 2 rodzaje tabletek na gardło, do tego jeszcze jakiś Panadol, coś tam takiego. I no tak jak facet, no po prostu, nie? Otwiera lodówkę, gdzie jest ketchup? Ketchup stoi przed jego oczami, a on tego ketchupu nie widzi. I dopiero jak wy powiecie, że jak tam podejdę i znajdę, to dopiero nagle o, jest, nie? To dokładnie tak samo. Się tam śmiej, śmiej. Tak samo tam było, także pił tą aspirynę.
Musimy tam jechać?
Musimy tam jechać, chcemy tam jechać, Jurku.
Ale ty chcesz.
Tryskasz energią, chcesz tam jechać.
Dzisiaj nie jestem.
Weźmy kocyk.
Ja się źle czuję, pa.
Jedziemy. Muszę nagrać tego pana. Patrz, on ma brodę niebieską.
No mówię, no.
Widać to? Nie, bo on patrzy teraz w prawo. <laughs> To się nazywa fan. O tu jaka mała fanka, patrz. <laughs> Idziemy, dojechaliśmy.
Tutaj wszędzie są te flagi, praporczyki.
Do Windsoru.
Trochę ludzi jest. Zaraz zobaczymy, co tam na polach, na tym long walku. O, tu jak ładnie zrobione. Wszędzie ludzie siedzą. No i dużo policji jest.
Też bym musiał.
Też byś usiadł? No zaraz my też usiądziemy.
Tak.
Mamy kocyk. O, tu jest fajny sklep z rzeczami dla piesków. Chodź, zobacz, zobacz, jaki pies tu siedzi na wystawie.
Pięknie.
Widzisz w koronie? <laughs> Stąd tutaj kupiłam Morisowi ten jego żółty płaszczyk.
To fajowsko.
Wiedziałam, że tu będzie. Co?
Policjantów pokażę ładnie.
Zobaczcie, jak policjanci jakie mają czapki.
Fajne mają.
Czekaj, muszę troszkę odejść. Zobacz, jak pięknie.
Król Lew.
Piękne. Ja widziałam na Chelsea, nie, nie na Chelsea, na...
The Ivy. No bo to The Ivy jest, no.
Ojejku, na Covent Garden, tam też jest The Ivy, ale tam to było o wiele mniejsze, a tu jest takie wow.
No.
Piękne.
Na Chelsea też jest The Ivy, nie?
Tak, ale tam to jest jakieś, teraz inaczej się nazywa, wiesz? I jest takie jakby chińskie zrobione.
Okej. Okay.
Kawę szukamy. Tutaj zobacz, ogrodzone i Windsor w remoncie.
Się remontują, no.
Mhm. I tutaj można sobie kupić piwo w The Ivy tak na zewnątrz. No i ci panowie policjanci, oni są fajowscy. Chodź. Jurku, nie zgub się. A ja może bym tak na przykład sobie kupiła koronę. W końcu.
No, w końcu. <laughs>
<laughs>
Dobra.
Ale się ciepło robi. O, tutaj ludzi dużo.
Film, telefony, wszystkiego, co?
Mhm. Weszliśmy do sklepu z pamiątkami. Ten kubeczek jest ładny. Oto. Nawet siatkę można kupić. My szukamy korony.
No i teraz już nie ma królowej, teraz są wszystkie z królem.
No, tak. Już prędko nie będzie królowej. My na pewno już nie dożyjemy. Oh, thank you. Thank you very much. That's so kind.
Czerwony i niebieski kolor.
Bardzo dużo ludzi jest właśnie w kolorach flagi poubieranych, czy właśnie brody mają panowie malowane. Zobaczcie, wszędzie sobie siedzą, tu przyozdobione. I wszędzie policja, bardzo dużo policji jest. O, tam też. Chodź sobie zobaczymy, co tam jest, chyba co słychać, wiesz, na tym long walk.
No.
I potem sobie znajdziemy jakieś miejsce. Wow, ale to fajnie, tylko że jest głośna muzyka. Zobaczcie, ile ludzi. Jej. I jest tutaj gdzieś Kate i William. <sighs> No cóż.
Ale fajnie. Gdzie siedzą sobie. Ekstra. Jest i dorożka, konie, mnóstwo ludzi. A tutaj można pewnie z pieskami, a tam nie. Bo jak czytałam, trzeba przejść przez, no wiecie, tak jak na lotnisku, nie? Sprawdzenie. Także jak czytałam, to właśnie tam nie można było zabrać psów. Zobaczcie, oni są gdzieś tutaj. Czy będziemy mieli znowu szczęście? Na serio. Są tam. Tutaj piknik na środku. O nie.
Having a rest today.
Jak mam zakurzone, to nie wiem. Ja jestem w takich emocjach, że ja po prostu nie mogę. Znowu mi się udało ich zobaczyć i nagrać. I potem oni szli do samochodu. I ci, którzy ich zobaczyli, Jakby wycofywali się, bardzo fajne. Ja bym się nie wycofała, nie? <laughs> Ja stała do ostatniej sekundy. Ale fajne, no bo wtedy ci z tyłu mogli przejść bliżej. No znowu mi się udało. I Jurek do mnie mówi, ale miała piękną marynarkę, musisz ją kupić. Ale no jak tutaj szłam, to jeszcze mieliśmy niezłą przygodę po drodze. Straciłam mojego buta. I mam buta bez podeszwy.
Urwała się.
Zaczepiłam, normalnie zaczepiłam o studzienkę i poczułam tylko takie oderwanie. Nawet bez jakiejś większej, wiesz.
No.
Gdzieś on tu jest.
Ja słyszałem, jak on się urwał. Trrt. <coughs> Mam dwa super kleje, zaraz przykleimy.
Jurek poszedł po klej, żeby to przykleić, a ja miałam stać tam kawałek dalej i czekać, żeby właśnie nie chodzić, żeby tego buta nie zniszczyć.
I czekać, żeby nie chodzić. No i weszła w największe błoto.
Patrzę.
Tu wszędzie jest błoto.
No ale Jurek, no nie było warto.
Nie wiem, czy było warto, twój but jest mokry.
Bo tutaj jest bardzo mokro. Zobaczyłam na Twitterze, że oni są tutaj. No ja po prostu czułam pismo, no naprawdę, przeczuwałam to.
No. Idealnie.
I ja zaczęłam iść, nagle zobaczyłam, że tam za tym namiotem tłumy ludzi, myślę, że no tam są. No i zaczęłam przejść na to. No i udało mi się nagrać. Ja już znowu nie byłam jakoś tak bardzo blisko.
Tak.
Dalej niż przedwczoraj, ale no kurde. No mam szczęście do nich. Także teraz siadamy gdzieś na słońce, muszę tego buta wysuszyć. Pokaż, co masz. Nie powiem, żebym nie chciała, także.
Pizzuszka pepperoni. Dobra, zaraz zjemy, no.
Ale pachnie pięknie.
No właśnie. No.
Idziemy gdzieś sobie jakieś miejsce znaleźć, nie?
Tak. Tak.
Tutaj gdzieś sobie staniemy, tak żeby też nie... Tak wiecie, ale to akurat są to i toje.
No to co?
A tam jest głośno znowu, a tutaj jest, proszę bardzo, w tle widać zamek.
Ale jest spoko, później jemy sobie to super, wiesz?
Tu jest long walk. Nie wiem, czy tutaj się coś jeszcze będzie działo, bo to jest w sumie takie odgrodzone. Zobaczymy. No. W każdym razie, proszę bardzo. Long time no see. Siadamy tu?
Oni pojechali tam czy tam?
Oni chyba do domu pojechali, czyli tam. W tamtą stronę. No, rozkładamy kocyczek. Ach. A tam idą ci szczęściarze, którzy dostali bilety na koncert. Mogliśmy tam iść, nie? Prawie. Ale po drugiej stronie płotu też jest fajnie. <laughs> I będziemy szybciej w domu. I obejrzymy koncert też. Suszymy buta przed naprawą. Jemy pizzuszkę. Teraz nie ma głośnej muzyki, to mogę nagrać. No zobaczcie, jaka to jest impreza. Wszystko jest przygotowane. Są to i tojki. Są budki z jedzeniem. Jest kawa. Nie wiem, czy jest jakieś piwo, czy nie. Nie wiem.
Na pewno jest.
Nie wiem. No wiesz, może nie być wcale.
No proszę, w Anglii jesteś.
Ale zobacz, że rzeczywiście tutaj nie można z psem wejść.
Musi być.
Widzisz, nie ma żadnego psa. A tam poza jest dużo piesków.
Tam mają taką budkę tylko z alkoholem.
No,
Kolejka jest taka, że nawet nie wyobrażasz.
<laughs> ale zobaczcie, tutaj ludzie mają normalnie stoły, stoliki, wszystko takie składane, te torby na kółkach, szampan, wszystko przygotowane, słomki, kubeczki, całymi rodzinami się spotykają. Tutaj pan gra z dziećmi, przed chwilą te panie, które siedzą obok, zostały tą piłką. Także naprawdę, tam jest w ogóle, tam jest najwięcej, a my tutaj się suszymy buta. <laughs> Także super to wygląda.
Dobra była pizza, co?
Pyszna pizza.
To wziąłem jeszcze dwie. <laughs>
<laughs> Nie wiem właśnie czemu dwie.
Bo może byśmy się najedli, wiesz?
Tutaj mamy kawę. Proszę.
Już nie wiadomo, co będziemy jeszcze. Ile będziemy? Z godzinę dwie jeszcze, max? Chyba nie, co? Bardziej. But się suszy.
Jakby tak się ktoś zastanawiał, jak wygląda 4-5-letni but bez podeszwy. Tak. One już są po prostu zmasakrowane, ale to są moje najlepsze buty. Ja w nich chodziłam świątek, piątek i niedziela, wiosna, lato, jesień, zima.
Były.
I one takie bidniutkie. Dobrze, że nie na spodnie ci to spadło, dzieciaczku, naprawdę.
Mhm.
Także będziemy tutaj, wiecie, robić operację, kleić. Kleić buta. Mam nadzieję, że on jeszcze przeżyje. Teraz jest ten, znowu muzyka gra, ale o tu widać. Tutaj ludzie, którzy mieszkają, to oni mają po prostu VIP-y. Wejściówki zawsze. A pamiętasz? O zobacz tutaj, ale ma pani ładnie. Pięknie. Tam piesek siedzi na balkonie. Pamiętasz, jak to był chyba pogrzeb królowej? I tak jakby wychodziło się powiedzmy z tamtej strony, znowu mi odpadł ten, znowu mi odpadła podeszwa. Było powiedzmy ta bramka, wyobraźcie sobie, że otwarta i na wprost się wychodziło właśnie, jest dom i na piętrze siedziała pani, taka starsza, pamiętasz?
Zobaczcie, jak fajnie mają party we własnym ogrodzie. I normalnie każdy tej pani, no taka staruszka, i każdy jej machał. Ona tam siedziała i była taka radosna, taka szczęśliwa, machała każdemu. To było fajne. Mam nadzieję, że się nikt nie obrazi, że nagrywam jego ogród, ale wygląda przepięknie. Zobaczcie, taki typowy ogródek angielski, w ogóle okna te wykusze. I takie wejście piękne, bardzo ładnie wygląda. No i oczywiście flagi. Ładnie, bardzo ładnie. Zobacz! Wisteria.
Nagrałem ci ładniejszą historię.
Nagrałeś mi ładniejszą?
Tak, masz ją na telefonie.
Tak?
Nakręcono w poziomie nawet.
O, widzisz.
Do dodania filmu.
Piękna, super. I to jest to co my mamy przed domem, trzmielina.
Tak.
No taka nieźle już tutaj rozrosła się konkretnie. Zamknięte już, ale jaka karoca w Danielu.
PR już. Charles Rex.
Tak, Charles Rex.
O, zamknęli wiesz kiedy?
Kiedy? 5 minut temu?
15 minut temu.
15 minut temu? No i bardzo dobrze.
No.
Nie będziemy łazić po sklepach.
Dla mnie bardzo dobrze.
Ale też jakieś te są takie, wiecie, z koronacją kubeczki. Tam widzę. Tutaj gdzieś była wystawa, o tu jest. Troszkę się odbija. Ale jaki autobus. Ładny ten czajniczek. Korona na kieliszkach. Słabo to widać. I takie babeczki. Ten autobus fajny. Z babeczkami. Jeszcze tutaj z tyłu mamy. Tu jest zamek. Zobaczcie, jakieś prace trwają. Tam widać jeszcze te rusztowania. Tutaj barierki. A tutaj takie uliczki ładne są, małe. I też czapki. Ale nie ma tych koron. Zamknięte tu mają, ale koronę <coughs> wkomponowane kwiatki. Czy one są żywe? Wyglądają jak żywe, bo ta hortensja to już taka trochę umiera. Tak, muszą być żywe, to też leżą. Tam tyle bukietów, ale to już jest zamknięte. Jest tak gorąco, po prostu 23 stopnie pokazuje mi samochód.
No.
Przeszli, zobaczyli, doświadczyli, zadowoleni. Fajny dzień zorganizowała.
Kajtuszka?
Tak.
Pajosko. I jeszcze znowu.
Tak.
2 razy zobaczyć Royalsów w ciągu 3 dni i to zupełnie nieoczekiwanie, bo ani za pierwszym razem nie planowałam, ani za drugim razem nie planowałam. Ja dzisiaj wprawdzie poświęciłam buty. O nie, to było tak, że po prostu ja zaczepiłam poszłam na studzienkę, na 2 płyty.
Między płytami i zaczepiło przed nim jednym kawałkiem buta, potem drugą nogą przestąpiła, docisnęła tą płytę i tak złapało, że koniec.
Między płytami. Zaczepiłam. Zrobiłam krok.
I kroki się urwa wszystko.
Poczułam tylko, tak jakbym miała po prostu, tak jakbym miała plaster.
Frr.
Poczułam takie, tak delikatnie, nawet bez jakiegoś oporu.
No jeszcze musiała odklejać wcześniej.
I jeszcze siedział, wiesz, ja te buty męczę non stop już od kilku lat. One jest 4 albo 5 lat już je mam. Tym gorzej, bo nie mam, wiesz, bo nie kupię nowych, a one...
Nie, damy je do szewca, żeby zrobił nową podeszwę, po prostu już.
No, mi się w ogóle takie odświeżenie przyda, ale jeszcze siedział taki młody tata z dzieckiem i tak też spojrzał na mnie z taką miną. Co tu się od Janie Pawliło.
Tak, no.
<laughs> Śmieszną miał minę. Ale no cóż, no, będziemy próbować się jakoś przykleić, bo tak to się nie dało, klapki się tylko robiły.
Nie, do szewca damy tyle wiesz.
Także co, wracamy do domku i będziemy wieczorem oglądać koncert. Nie?
Nie.
Mogliśmy na nim być, no ale co zrobisz? Co zrobisz, człowieku, jak nic zrobisz? Czy ja mam wodę? Tak mi się strasznie chce pić. Muszę się rozebrać w ogóle, bo to tak się nie da w tym za gorąco.
Bo zdejmij to marynarkę, bo jest gorąco, no.
Także tak, moi drodzy. Kończymy celebrowanie ten weekend. Nie, jeszcze jutro mamy wolne, ale nie wiem, czy będę coś nagrywać. Zobaczymy. Także na razie się żegnamy.
Chyba że jakiś spacer, jak pójdziemy do lasu albo gdzieś, to może tak.
Jutro ma znowu padać.
No to co?
No zobaczymy, no.
Z cukru nie jesteś.
Nie?
No. No jesteś słodka, ale nie z cukru.
Co jest? Normalnie jest taki ten wybieg
Różności.
różności, także tylko się rozglądać można, patrzeć. I ludzie, niektórzy są, wiecie, tak różnie poubierani i tak fajnie odnośnie co do okazji, nie? Także jakieś tam flagi na biało, czerwono, niebiesko, także dobra. Żegnamy się i pędzimy do Moriska i do Dakoty, także trzymajcie się, pa pa.